Czujesz tę energię? To puls transformacji energetycznej, który przyspiesza z każdą chwilą. Odważnie wkraczamy w przyszłość, pełni siły, determinacji, z niezmienną pasją do działania. Nasza nowa identyfikacja wizualna to więcej niż zmiana nazwy, to symbol naszej mocy i nieustannego dążenia do doskonałości. Inspirowani zdobytym doświadczeniem, gotowi na wyzwania jutra, pokazujemy światu, kim jesteśmy i co potrafimy. Od ponad sześćdziesięciu lat budujemy infrastrukturę energetyczną w Polsce i za granicą. Nasz zespół to ludzie pełni wiedzy i entuzjazmu. Razem przekraczamy granice tego, co wydawało się niemożliwe. Projektujemy, budujemy i modernizujemy stacje i linie elektroenergetyczne. Kreujemy przyszłość energetyki, wprowadzając innowacje. Synergia naszych kompetencji umożliwia realizację wymagających zadań. Postęp motywuje nas do przełamywania standardów i tworzenia nowych możliwości. Odpowiedzialność to fundament naszych działań. Dbamy o bezpieczeństwo, wspieramy zieloną transformację i zrównoważony rozwój. Wszystko to łączy się w jedną całość, by pokazać, kim jesteśmy. Alterga. Siła w każdym połączeniu.